Więc no. Jak opcja numer kolejna. Jak yy, nie uda wam się i będziecie dalej mieli problem, to po prostu wam polecam wyjść. Ustawienia telefonu i po prostu sprawdzić system i aktualizację. Aktualizację oprogramowania, bo może telefon wam się chce buntować. Nie wiem, czy to w ogóle ma jakiś sens, ale ważne, żeby było sprawdzone ewentualnie. Najczęściej to ma, mają być zabezpieczenia, poprawką zabezpieczeń bardziej to jest. I może mam po prostu zabezpieczenia. I nie mam bardzo no, innej wersji. A jak ktoś tam by na przykład yy, yy, polecałbym albo jeszcze zainstalować i odinstalować, jak nie pójdzie wam. I po prostu tu pobrać Among Us. Among Us. Sa, susa, y. Więc niech się tu tylko załaduje, ja wam pokażę, na czym tutaj nie będziecie mieli. Tu wam będzie się trochę inaczej, no ale patrz. Strona sieci. Po prostu wam polecam tu korzystać z tego, tylko Wi-Fi załączamy po prostu. I tu już wam gra będzie więcej zajmowała pamięci, ale będzie bardziej chyba wydajniej. Według mnie na galerii wszystko dla mnie zajebiście działa. Tylko akurat akurat com Among Us. Więc dlatego ja wam tu polecam po prostu stąd pobrać us i po prostu tu wam będzie Zapkura proponowało. Macie tu tak. Sprawdzamy wersję, bo jak chcecie sobie tak ze znajomymi for Android, czekaj, dwa dwa kropka zero ten, gdzie tu jest wersja, ale jednak tak, już ewentualnie jak już naprawdę nie chcesz, ale jeszcze bym radził, żeby nie było takiego, że z Wapkurę będziesz mógł pobrać, to ja ci polecam oto skopiować. In, inner slot i to wpisać po prostu. Slot L L L C.
Albo w ogóle napisać inner slot L L C. W ogóle chyba tą korporację bym wam. Ale tak to będzie wam bardziej to tak wam pokazywał. Więc ja najbardziej wam to tak polecam, albo sprawdzić pamięć, albo to. Mm, a jak w ogóle chcecie, żeby było więcej, bo miałbym co nagrywać serio. I chcecie jak poradniki z którychś tu gier. O, no to piszcie, a ja wam z chęcią udzielę różnych propozycji i tak dalej. Więc no, elo. Witam, witam. Z tej strony Strofkrus. Dobra. Ogólnie wam tak powiem. Jak macie, widzę, widziałem jak jeden z tam przechodniów YouTube'owych ma błąd z, domyślcie się, jak mamy wideo Among Us. I teraz to jest taki błąd, który ma na Redmi. I patrzcie. Gościu pisze, że tak, że ma, mi się nie chce to pobieranie na początku zrobić. To może mieć to jak masz Redmi, ja mam Huawei'owatego, ale jakby ci się udało na przykład z stąd przejść na App Gallery, pobrać sobie nawet w przeglądarce, postaraj się to na przykład pobrać na poszukaj sobie na przykład w przeglądarce, tylko internet prędkości. Dobra. Na oficjalnej stronie, tylko włączamy Wi-Fi i niech się odpala mój internet. Dobra, mój internet idzie. <clears throat> Więc dobra, kontynuując dalej.
Yy, jak wam się, jak uda ci się z AppGallery pójść, no bo może być to jakiś albo błąd Google Playa, albo ma, masz po prostu przestarzałą wersję mm, Google Playa, bo też tak czasem może być. Albo możesz, nie wiem, zaktualizować system, albo masz za mało pamięci. <clears throat> Właśnie. Możesz mieć za mało pamięci, bo to dodatkową pamięć zżera ta gra. Więc musisz wejść sobie w pamięć i ogarnąć, ile masz pamięci. Jak masz jeszcze na przykład, bo to zostaw sobie, nie możesz nigdy do pełna wypełniać pamięci. Bo teraz patrz, We, wejdę w aplikację i na przykład wpiszę aplikację, tutaj wchodzisz w aplikację, ja mam tego Huawei'owatego, więc no, chujajowego. Ym, dobra, szukamy Among Us. Panie chłopie. I też zapraszam, umieszczę link yy, w opisie do mojego Discorda, tam też będę pomagał w grach i tak dalej. Będę robił poradniki, na tym teraz będzie mój kanał opierał się. Dobra, w sumie. Among Us. Czekaj, ile ten Among Us? O ile kurde mam go jeszcze? A, nie mam. Dobra. Ogólnie, patrząc tak. Among Us. Macie tak. Gra waży, mamy tak. Eee, zobaczymy informację o grze. I ona tak. Ile ona tu waży? Po rozmiar do pobrania masz tyle. To, to masz prawie niecałe sto. Więc najlepiej jakbyś miał, na przykład jak masz, przyjmijmy trzydzieści gigabajtów pamięci, to żebyś te trzydzieści, mm, jak chcesz pograć sobie, to możesz po prostu zmniej, po prostu ustawić sobie z cztery gigabajty. Więc polecam, bo tam chyba ci się jeszcze chyba z dwieście trzydzieści megabajtów pobiera, więc no. Więc fajnie byłoby, jakbyś ten ogarnął. A co do... Też polecam ogólnie ludziom, którzy mają Huawei'a, tam kupywać, bo macie bardzo mało, małą zniżkę. Ale dobra, przechodząc dalej. Yy, bardzo mm, opłaca wam się jeszcze jak żadna z tych po prostu rzeczy nie wchodzi wam, to tak, tutaj ta strona powinna wam się załączyć, ale ja mam taką demoniczną prędkość internetu totalnie. Czekaj, kurde.
Trwało, więc ja wolę tam wszystkie możliwe, ewentualne nie procesy pokazać. I jeszcze może pokażę wam jedną rzecz zaraz. Tak, no to macie tu możliwość zainstalowania, to jest nieważne, jaki macie telefon. Możecie po-, chyba pobrać taki, taką aplikację, po prostu pobierajcie ją. Więc no.